Rodzice, którzy nie zaszczepili swoich dzieci, jak te były małe, powinni ponosić koszty leczenia, jeśli dziecko zachoruje na którąś z tych chorób. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Myślę, że tego typu postępowanie w charakterze zemsty może się okazać mało skuteczne i tak naprawdę alienować jeszcze więcej ludzi. Dlaczego ludzie w ogóle to robią? Dlaczego ludzie w ogóle powstrzymują się od tego szczepienia? Pomijając już fakt, że wzbudzono w nich wątpliwość względem tego, czy to jest dla ich dziecka bezpieczne, no to po prostu nie obserwują, żeby ta choroba była obecna. A jak wiadomo, jeżeli czegoś nie widzimy, to trudno jest nam uwierzyć, że to istnieje. To może brzmieć absurdalnie, ale każdemu z nas zdarza się myśleć w ten sposób, chociażby za każdym razem, kiedy wsiadamy do samochodu, szczególnie jeżeli go prowadzimy. Świadomość tego, jak niebezpieczna to jest aktywność, gdyby do nas docierała tak na co dzień, to dużo ludzi w ogóle nie wybierałoby jazdy samochodem. To w porównaniu z większością rzeczy, które w życiu robimy, jedna z rzeczy najbardziej niebezpiecznych. No ale mimo wszystko wybieramy to nie dlatego, że znamy faktyczne ryzyko związane z poruszaniem się samochodem, tylko najzwyczajniej w świecie nie wydaje nam się, żeby to było niebezpieczne. Po prostu na poziomie takiej wewnętrznej inspekcji, zapytania się samego siebie, czy to jest niebezpieczne, to mówimy sobie nie. To jest taki już klasyczny argument występujący w psychologii ewolucyjnej, że myśmy wyewoluowali do tego, żeby bać się węży i dużych, drapieżnych kotów i tego się boimy, nawet jeżeli mieszkamy w mieście. Takie badania, jak się przeprowadzi, okazuje się, że ludzie boją się rzeczy, które im kompletnie nie zagrażają, czyli na przykład pająków, węży, szczurów, które wiadomo przenoszą choroby. Natomiast nie boją się przejść dla pieszych pędzących samochodów. No i z tego samego powodu rodzice małego dziecka mogą po prostu nie czuć, że to jest potrzebne. Można oczywiście argumentować, że powinni to wiedzieć, natomiast taki sygnał potwierdzający, tak, należy się szczepić, ponieważ to działa, jest tak słaby. I to jest też coś, co antyszczepionkowcy bardzo często wysuwają, że tylko się nakazuje. Nakazy, a nic z tego nie ma. No właśnie, bo takie doświadczenie, że to ja coś zrobiłem i to ja odnoszę korzyści, ja coś wykonałem na rzecz swojego bezpieczeństwa, na rzecz swojego otoczenia, po to, żeby mnie było lepiej i to ja z tego korzystam albo korzysta z tego moje najbliższe otoczenie, moja rodzina, moja społeczność, to jestem w stanie w to uwierzyć, bo efekt jest namacalny. Natomiast jeżeli chodzi o skuteczność szczepień, to bardzo trudno jest pokazać taki związek na poziomie takiego podstawowego doświadczenia, na takim poziomie, który ja uważam za bardzo istotny dla zrozumienia tego zjawiska. Bardzo trudno jest pokazać, że ten człowiek się zaszczepił i teraz jest zdrowy, albo zaszczepiono 98% społeczeństwa i ten człowiek nie choruje. To nie jest jakaś szczególnie przekonująca sytuacja. Przede wszystkim na przykład dlatego, że nie da się wykazać, dlaczego ktoś nie zachorował. Nie da się pokazać palcem przyczyn, dlaczego coś się nie stało, tak złożonego jak zachorowanie bądź nie na jakąś chorobę zakaźną. Co więcej, wydaje się, że naszego mózgu to w ogóle nie interesuje na jakimś takim, przynajmniej nie na takim poziomie, jak znajdowanie wyjaśnień, dlaczego coś się stało. Coś emocjonującego, sygnalizującego jakieś zagrożenie, coś strasznego, jak choroba małego dziecka. Natomiast wydaje się, że nasz aparat poznawczy w ogóle nie interesuje się tym, że rzeczy się nie dzieją. Rzeczy, które się nie dzieją, w ogóle nas nie zajmują. Jeżeli ludzie nie chorują, to wymaga to ciągłego pokazywania, bądź nawet jakiejś takiej dyscypliny, jakiejś takiej refleksji nad tym, w jakim ja świecie żyję. Żyję w świecie, w którym czegoś nie ma, a być mogło. Także bądźmy ostrożni z tym ocenianiem rodziców małych dzieci za to, że nie posługują się tą wiedzą tak łatwo. Nie przedkładają tego komunikatu lekarza, tak, szczepić, komunikatu ze strony jakiejś szerszej opinii publicznej, tak, szczepić, tylko zawierzają jakimś wątpliwościom. No bo jak sobie to przekalkulują, oczywiście niekoniecznie w sposób świadomy, to to jest tak, jakby nam mówiono, że mamy w czapce chodzić, jak na zewnątrz 25 stopni. I kolejna rzecz, to nie jest dobry argument, że dzieci powinno się szczepić dlatego, żeby to dziecko nie zachorowało. Bo odwołujemy się do tego samego mechanizmu troski o dziecko, który aktywowany jest przy decyzji, żeby dziecka nie zaszczepić. Tak naprawdę osoby, które podkreślają, że szczepienia nie gwarantują, że ktoś nie zachoruje, w jednostkowym przypadku mają rację, bo nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że ta konkretnie osoba nie zachoruje. To po co się szczepić? To jest temat na osobny materiał, ale jest na to mnóstwo bardzo fajnych badań, symulacji komputerowych i koncepcja odporności grupowej jest jak najbardziej realna. Jest to zjawisko, z którym jest taki problem, że to jest efekt statystyczny widoczny na poziomie społeczeństwa. I to nie jest coś, do czego myśmy wyewoluowali, żeby to dostrzegać. Koncepcja, że można wykonywać małe działania na poziomie jednostek, które będą miały wielkoskalowy, statystyczny efekt na poziomie społeczeństwa, który dopiero tam będzie mierzalny, jest stosunkowo nowym wynalazkiem. Czyli cała tak naprawdę odpowiedzialność społeczna to jest coś, czego my się musimy uczyć. Musimy się uczyć, że wysiłki, które ja podejmuję na poziomie jednostki, wybory, których ja dokonuję jako ja, których dokonuję na poziomie mojej rodziny, to nie jest źródło bezpośredniej korzyści dla mnie, ani nawet nikt mi nie gwarantuje, że do mnie to w jakiś sposób wróci.
ze strony społeczeństwa. Więc szczepienie małych dzieci to jest taka krytyczna sytuacja, w której musimy osobom, które najbardziej na świecie w tej danej chwili przejęte są zdrowiem swojego dziecka, uświadomić, że wybór, którego dokonują, nie jest w 100% dla tego dziecka. Ja uważam, że to jest w pewnym sensie nieuczciwe mówić, że chodzi tylko o to, żeby to dziecko było zdrowe. Bo jeżeli tak będziemy powtarzać, to wszystkie antyszczepionkowe argumenty, które nawiązują do wolnego wyboru tego, czy szczepić swoje dziecko, czy nie, bo to my ponosimy odpowiedzialność jako rodzice, albo żeby ktoś dorosły się zaszczepił lub nie, ale to jest jego wybór, to wszystkie te argumenty zyskują na mocy. Także to nie jest tylko wybór, czy podejmuje to ryzyko, bo każde szczepienie jest ryzykiem. Oczywiście statystycznie rzecz biorąc większym ryzykiem jest niezaszczepienie, ale w sytuacji takiej, kiedy choroba krąży, no bo te osoby, tak jak już mówiłem, one korzystają na tym, że mamy odporność zbiorową, teraz już coraz mniej, korzystają z tego, ale w normalnej sytuacji, kiedy mamy 98% wyszczepialność, której nie mamy już w przypadku niektórych chorób, to w takiej normalnej sytuacji, kiedy wszystko jest super, to mówienie rodzicom, że te szczepionki są potrzebne dla ich dzieci, to jest w pewnym sensie oszustwo. Jeżeli tego dziecka się nie zaszczepi, to ono najprawdopodobniej nie zachoruje. My nie szczepimy dzieci, tylko my szczepimy społeczeństwo. I jak mówimy rodzicom, że to szczepienie jest dla dobra dziecka, to jeżeli się na to godzą, godzą się na to, przełamując zupełnie zrozumiałe niedowierzanie i zdziwienie i przełamują je albo dzięki presji społecznej, albo dzięki zaufaniu dla lekarza, albo dzięki trosce o to dziecko. Natomiast trzeba powiedzieć sobie wprost, że my nakładając obowiązek szczepień, nie szczepimy jednostek, nie szczepimy danego konkretnego dziecka, tylko szczepimy społeczeństwo. I musimy komunikować, że jeżeli się zdarzają reakcje poszczepienne, bo nie jest tak, że się nie zdarzają, aczkolwiek ich skala jest bardzo wyolbrzymiona w towarzystwach antyszczepionkowych, to powinniśmy powiedzieć wprost, bierzemy pod uwagę to ryzyko. Jeżeli wasze dziecko konkretne dostanie odczyn poszczepienny, to jest to coś, co żeśmy wykalkulowali, że mimo wszystko na poziomie społeczeństwa się opłaca. To brzmi brutalnie, ale ludzie to powinni słyszeć. Nie napędzajmy, nie dawajmy paliwa narracjom antyszczepionkowym, mówiąc ludziom, że na konkretne choroby, przyjmując szczepionki, chronimy głównie siebie. W pojedynczych przypadkach może tak, może w przypadku osób dorosłych, jeżeli chodzi o choroby, których rozprzestrzenianie się jest trudno zahamować, takie jak grypa, bo bardzo szybko ewoluują, preparat szczepionkowy jak najbardziej zalecany jest dla każdego dorosłego raz w roku.
sezonowo, ponieważ grypa jest ciężką chorobą, może prowadzić do dotkliwych powikłań, zapalenia mięśnia sercowego, a nawet zgonu. I to głównie narażone są oczywiście osoby starsze. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, to wtedy, kiedy te choroby szalały, to tak, to podawanie szczepionek wtedy to była szansa dla tych dzieci, żeby przeżyć. Natomiast w sytuacji, w której mamy 98% wyszczepialności i próbujemy utrzymać odporność grupową, to już kto inny jest pacjentem. To już prewencja nie dotyczy jednostki. I to jest chyba coś, o czym boją się mówić przedstawiciele albo to Ministerstwa Zdrowia, czy ogólnie ochrony zdrowia, albo sami lekarze, no bo się boją, że ludzie uciekną. A ludzie uciekają wtedy, kiedy komunikat jest sprzeczny. No bo on się robi sprzeczny, jeżeli się mówi ludziom, że te szczepionki są po to, żeby dziecko nie zachorowało. Tak się może stać. Jak krztusiec się rozhulał teraz, to jak najbardziej. Wydaje mi się, że na początku roku 2025 szczepionka przeciw krztuścowi jest dla niemowlęcia czymś, co może potencjalnie uratować życie. Natomiast w warunkach normalnych, na które żeśmy sobie ciężko zapracowali, pacjentem szczepionym jest społeczeństwo, a nie dziecko. No i jaki jest właśnie problem jeszcze z tym komentarzem? Jeszcze raz czytam. Rodzice, którzy nie zaszczepili swoich dzieci, jak te były małe, powinny ponosić koszty leczenia, jeśli dziecko zachoruje na którąś z tych chorób. No problem w tym, że jak wyszczepialność spada, to zaczynają chorować dzieci, które były zaszczepione. To jest oczywiście dużo rzadsze niż przypadki chorób u dzieci niezaszczepionych, ale się zdarza. To jest taka retoryka dyskusji z antyszczepionkowcami na zasadzie zemsty, wpisująca się w tą logikę, że to jest wyłącznie taka jednowymiarowa odpowiedzialność jednostkowa, w której szczepienie konkretnej osoby równa się odporność konkretnej osoby. I wtedy, jeżeli ta osoba zachoruje, to dlatego, że się nie zaszczepiła. No, niestety nie jest tak. Niestety nie jest tak, bo jak jest taka choroba na przykład bakteryjna jak krztusiec, gdzie odporność nie jest stuprocentowa nigdy i utrzymuje się przez kilka, kilkanaście lat, to dużo lepszym gwarantem jest odporność zbiorowa tak naprawdę niż jednostkowa. Więc nie róbmy tak, bo to jest oparte o pewien sprzeczny komunikat i dyskutujemy nie na tym poziomie, na którym powinniśmy. I nie odwołujmy się do chęci zemsty.